Dwa. Hejka, kochani, dawno mnie nie było, dziękujemy za 6 subskrypcji. <laughs> Magiczna liczba. No, bardzo magiczna. Dziękujemy za 6 subskrypcji. I wszedł nowy, nowy motyw. Zobaczymy, jakie są ciuchy z tego nowego motywu. Bo nawet ja się ciekawię, bo nie oglądam tego nowego motywu. No bo chyba ładne są. To jest ten nowy motyw? Taki jakby ten trochę niezbyt. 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 Nie ma takich stylu. Ten motyw nie jest za ładny. Jakie piękne włoski. Jakie prześliczne. Lol. Dodam do listy życzeń. Niech ktoś mi kupi, proszę, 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 proszę. I wiem, ich cena jest taka duża.
No 662
<laughs> Dlaczego jest ta łysa?
I ósmy, dziewiąty level.
Tak, moja koleżanka już ma 9, ten 10 level.
Czekajcie,
Mniejszy. Weźmy w motywy, bo jakiś przedtem był motyw. O, tu jest taki, tu jest ten taki motyw, znaczy, tu jest taki ten motyw, mi się bardzo podobał. Znaczy, ja go nie oglądałam, ale jak na wycieczce raz z moją koleżanką byłam, to ona mi pokazywała ten nowy motyw, bo wtedy już był, to chyba było niedawno. Tak jechaliśmy na ceramikę. Ceramiczne ten, takie zajęcia. No i jak <clears throat> przyjdzie moja ta rzecz z ceramiki, to ja wam chętnie pokażę, jak to zrobiłam. Jak to zrobiłam. I tylko odbierzemy grafki i będziemy już kończyć. Ja odbiorę grafy. Dostał. O, dziękuję.